Tego samego dnia wieczorem, a był to ciągle pierwszy dzień tygodnia, Jezus zjawił się tam, gdzie byli zebrani Jego uczniowie. I chociaż z obawy przed religijną starszyzną oraz ich pachołkami trzymali drzwi zaryglowane, On stanął na środku izby i rzekł: — Pokój wam. Po tych słowach pokazał im ręce oraz bok. Wtedy uczniowie rozpoznali Pana i ogromnie się ucieszyli. A Jezus ponownie powiedział: — Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich, mówiąc: — Obleczcie się w Ducha Uświęcenia. Jeśli jakimkolwiek ludziom odpuścilibyście grzechy, będą im odpuszczone, a jeśli kogoś pochwycilibyście dla Bożego Królestwa, zostanie w nim zatrzymany. Gdy Jezus przyszedł do nich, jeden z 12, Tomasz nazywany Bliźniakiem, nie był razem z nimi. Kiedy później uczniowie relacjonowali mu spotkanie z Panem, on rzekł: — Jeśli na jego rękach nie zobaczę śladów po gwoździach i w miejsca te nie włożę swych palców, a dłoni mej nie włożę w jego rozpruty bok, nie uwierzę. 8 dni później uczniowie znowu zgromadzili się w tej samej izbie. Tym razem Tomasz był z nimi. Jezus znów wszedł, mimo zaryglowanych drzwi, stanął pośrodku i rzekł: — Pokój wam. Potem zwrócił się do Tomasza słowami: — Wyciągnij tu swe palce i dotknij moich rąk. Podnieś swoją dłoń i włóż ją w mój bok. Nie bądź sceptykiem, lecz ufaj mi. Wtedy Tomasz rzekł: — Pan mój i Bóg mój. Na co Jezus tak mu odpowiedział: — Uwierzyłeś, bo zobaczyłeś. Jednak prawdziwie błogosławieni są ci, którzy, choć mnie nie widzieli, to jednak złożyli we mnie swą ufność i nadzieję. Jezus w czasie pobytu na ziemi dokonał w obecności uczniów jeszcze wielu innych znaków, których nie ujęto w tej księdze. Te zaś spisano tu, abyście ugruntowali się w pewności, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Boga żywego i abyście, trwając w zaufaniu do Niego, mieli w Nim odwieczne i nieskończone życie.
Co by było, gdybyśmy żyli w świecie, w którym słowa „i ja odpuszczam Tobie grzechy” nigdy nie padły? Gdybyśmy zostali pozbawieni szansy na przebaczenie, na zrozumienie, że każdy z nas może zacząć od nowa? Co by było, gdyby Jezus nie wysłużył nam przebaczenia win? W kontekście fragmentu z 20 rozdziału Ewangelii według świętego Jana stoimy przed pytaniem o istotę miłosierdzia i przebaczenia, które są kluczowe nie tylko dla naszej duchowości, ale i codziennego życia. Zastanówmy się nad naszą ludzką kondycją i nad tym, co naprawdę stanowi o naszej wartości. Czy nasze życie bez możliwości przebaczania i otrzymania przebaczenia miałoby sens? Przecież to właśnie w tych momentach, gdy otwieramy nasze serca na miłosierdzie, życie nabiera głębi i staje się pełniejsze. Wtedy słowa „pokój wam” nabierają realnego i uspokajającego kształtu. Przypatrzmy się także historii Tomasza, sceptycznego apostoła, który potrzebował dotknąć ran Chrystusa, aby uwierzyć. Mistrz mówi do Tomasza: ponieważ mnie widziałeś, uwierzyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Sceptyczny Tomasz nie był gotów przyjąć wiary jako daru, pragnął dowodów, bezpośredniego doświadczenia szkiełkiem i okiem. Czyż nie jest to obraz nas samych, naszych wątpliwości, naszej potrzeby nieustannego upewniania się? Jezus nie potępia Tomasza za jego wątpliwości. Wręcz przeciwnie, daje mu możliwość doświadczenia, o którą Tomasz prosił, mówiąc: wyciągnij tu swe palce i dotknij moich rąk, podnieś swoją dłoń i włóż ją w mój bok. Nie bądź sceptykiem, lecz ufaj mi. Tomasz w swojej ludzkiej słabości stał się łącznikiem wątpliwości i wiary. Sceptycyzm Tomasza stawia nam wielki znak z informacją, że szczęśliwi ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Co ważne, Tomasz w swoich rozterkach nie był sam. Znajdował się w wspólnocie wśród innych, którzy podobnie podzielali tak wątpliwości, jak i wiarę. To przypomnienie, że nasza wiara, nasze poszukiwanie sensu i miłosierdzia nie jest samotną podróżą. Jesteśmy wezwani do dzielenia się doświadczeniami, wątpliwościami i naszą wiarą z innymi. Gdzie dwóch lub trzech jest zebranych w moim imieniu, tam jestem pośród nich. Te słowa Chrystusa są zaproszeniem do budowania wspólnoty, która łączy i wspiera, a także uczestniczy we wzlotach, jak i upadkach.
W kontekście dzisiejszego świata pełnego zmagań, niepokoju, ale też poszukiwania sensu, historia Tomasza i nauczanie Jezusa mogą być dla nas przypomnieniem, że życie bez miłosierdzia byłoby pustką i wegetacją, bez nadziei na nowy początek. To miłosierdzie, które każdego dnia jest nam oferowane, pozwala nie tylko przetrwać, ale i odnaleźć pełnię życia w bliskości z Bogiem i ludźmi. W tym kontekście nie możemy zapomnieć o słowach zapisanych w Psalmie 23. Panie, Tyś jest moim schronieniem, niczego mi nie braknie. W nim znajdujemy pociechę i przypomnienie, że nasze życie, pomimo wszelkich trudności, jest prowadzone przez Jezusa w miłość, która przebacza, leczy i przywraca nadzieję. Dlatego w obliczu wyzwań naszych czasów zaproszenie do refleksji nad miłosierdziem i wiarą jest nie tylko duchowym imperatywem, ale i konkretną drogą, która może bezpiecznie przeprowadzić nas przez życie. Niech ta niedziela będzie dla nas wszystkich okazją do zastanowienia się nad tym, jak przebaczenie i miłosierdzie płynące z wiary kształtują nasze życie, nasze relacje z innymi i jak mogą stać się źródłem nadziei na nowy, lepszy świat. Każdy z nas może doświadczyć miłosierdzia i podzielić się takim darem z innymi. A niereformowalni sceptycy? Czy jest dla nich jakiś ratunek? Oczywiście, że tak. Jak napisał Jan, Jezus znów wszedł, mimo zaryglowanych drzwi, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam! Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.